Powtarzam z uporem maniaka, że tak naprawdę obracamy się cały czas wokół jednego pojęcia. Jeśli z tym byśmy się uporali, to cała reszta też pójdzie w miarę normalnie. To jest to pojęcie antysemityzmu, które cały czas wisi, nawet tam, gdzie nie pada, to jest, nawet tam, gdzie się o tym nie mówi, to istnieje. To jest nienazwane, to jest nieokreślone i płacimy za to określoną cenę, bo nie mówiąc o tym szczerze, nie rozmawiając o tym szczerze, jesteśmy spychani na margines. Profesor Chone Szmeruk, osoba bardzo reprezentatywna dla społeczności żydowskiej. To był profesor literatury jidysz i przewodniczący Ośrodka Kultury Żydów Polskich na Hebrajskim Uniwersytecie w Jerozolimie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w wywiadzie dla Tygodnika Powszechnego on powiedział tak: antysemityzm to jest nienawiść do każdego obcego. I właściwie nie ma sensu rozmawiać, bo jeśli ja nie lubię swojego sąsiada, który śmierdzi, przeszkadza, pluje, przeklina, to jestem antysemitą. Jeśli ja zwrócę jakiemuś bandziorowi uwagę, czy w ogóle źle o nim pomyślę, że się zachowuje po bandycku, ja go nie, nie lubię, nienawidzę takich zachowań, to jestem antysemitą. Rzecz zostaje sprowadzona do absurdu. Do tego dopuścić nie można. I z drugiej strony ten sam profesor wytyka nam, czy wytykał nam coś takiego, że Berman nie funkcjonował w Polsce jako Żyd. On funkcjonował jako członek partii, a partia nie była żydowska, było Polsk- była polska. I to wszystko, co on robił, to samo mógłby robić Polak. Gdyby nie on, byłby Polak na jego miejscu. Tylko my mamy problem z tym, że to on był na tym miejscu, a nie ktoś inny. I jednocześnie mamy wypowiedź Bermana dla pani Teresy Torańskiej w książce Oni. Zdawałem sobie sprawę, że najwyższych stanowisk jako Żyd objąć albo nie powinienem, albo nie mógłbym. I on tam mówi też dalej, że nieważne jest to, kto stoi na czele. Ważny jest ten, kto za te sznurki z tyłu pociąga. I w tym momencie ten dialog schodzi na płaszczyznę konkretów. I tylko o konkretach powinniśmy rozmawiać. Jak rozwikłamy ten węzeł antysemityzmu, to z całą resztą myślę, że problemów też nie będzie.